Cześć, tutaj Surglend, witam was w nowym sezonie Terrarii. Tak, widzicie, mam nowego skina. I właśnie jestem na miejscu... Ała, sorki, laga mam. E, I właśnie jestem w miejscu mojego spawnu. No, głupi slajmie. Um, tak. W tym sezonie, no, zaczynam po prostu już od razu z wami, a nie, że biorę, kurczę, no. Zaczynam odcinek pierwszy jako e, cześć, już coś zbudowałem, tylko no. Jakoś to myślę, że lepiej jest teraz. Znaczy, <laughs> bla, w sensie, że zaczynam od razu z wami, a nie, że mam coś zbudowane. No. A więc tak. Ym, tutaj sobie zaraz zejdziemy na dół, bo już widzę, że coś fajnego mamy. Um, hmm. Tylko czy ja... Czy ja coś dostałem z tego slime'a? Tak, dostałem. Ich... O, i stać nas na pochodnie. Świetnie, super początek, już jest ok. dziewięć. I na dzień dobry schodzimy. Ała, ała, ale mam laga. O rany. Okej. Bardzo dobrze. Mm, sorki, zapomniałem, że wy macie strasznie ciemno na nagraniach. Mam nadzieję, że będzie teraz lepiej. Co dostaliśmy? Um, Okej. Silver coin i troszkę ko kopru. Kopru chyba tak. Aha. Dalej. Kurczę, boję się, że nie będę miał potem czym wejść. Znaczy, no, wiecie, o co chodzi. Jak wejść, ale może nie będzie aż tak źle. Dobra, oświetlone jest. Jeszcze tylko tutaj. Ciach. Króliczek, zdychaj. Yeah. Co? Co on tam miał dla nas? Um, um, nic takiego. Ogólnie teraz. Aha, pochodnie, dobra. Już wiem, już wiem, już wszystko wiem. Dobra, nazbierajmy sobie kamienie, żeby sobie wybudować taką... Mm, taki na razie mały domek. Taki na przetrwanie pierwszej nocy. Um, no i tak.
Ten odcinek będzie krótszy, ponieważ to jest tak jakby no nowa seria, ponieważ drugi sezon. No i po prostu następny będzie dłuższy. To jest taka zajawka. Um, to będzie kontynuacja Let's Playera mojego. Um, I myślę, że będzie fajnie. Um, co ja bym tu jeszcze mógł dodać? Um, jestem coraz bliżej, mm, jakby to powiedzieć, mm, coraz bliżej kupna nowego komputera, więc będą już, e, może nie, inaczej to powiem, nie lepsze, ale będą inne serie. To będzie się troszeczkę różniło, ponieważ już nie będę tak yy, korzystał, dzielił się pro-, tym em, moim całym... Tfu, <laughs> kurczę od nowa, ale mi się plącze język. Jak dos-, jak będę miał nowego kompa, to po prostu otworzę nowy kanał, zacznę od zera, ponieważ teraz to z, z MrSmilem robiłem sobie takie o, niech będzie, nie? Ale ja chcę się otworzyć troszeczkę samemu na to wszystko i po prostu będzie tylko mój kanał. Będę, nie będzie żadnych nieporozumień. Nazwa oczywiście ta sama, Surglend, o ile się nic nie zmieni. No, myślę, że będzie ok. Mi by się ogólnie przydała tutaj jakaś skrzynka, ale widzę, że tutaj... E. A! Sweet point. Nie wiem. Mm. Szczerze mówiąc zapomniałem. Albo to jest na obro... Aha, dobra, na speeda to jest. Um, na razie tego nie potrzebujemy. Oczywiście wykopmy sobie tego... Um, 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 irona. Żelazo. Mhm. I już idę budować mój um, pierwszy taki, no pierwszy domek, albo jak kto woli, pierwszy takie mm, przetrwanie. Coś na pierwszą noc po prostu, no. Um, więc tak. Kamień i budujemy. Um, powiedzmy, a zetnijmy jeszcze to drzewko. Ono będzie nam przeszkadzało.
No, ścinaj, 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 ścinaj. Pięknie. I zaznaczmy sobie mm, gliną. Gdzie jest glina? Piątka. Że tu jest mój spawn, żebym po prostu się mniej więcej zmieścił. Znaczy, że no, jak mnie coś zabije, to się odrodzę w domku, a nie gdzieś tam, gdzie mnie zombiaki zaraz e, zabiją. Więc tutaj jeszcze troszeczkę zgolimy. I zaczniemy budować mój nowy house. Kurde. Coś na przetrwanie. Aha. Mm, nie przechodziłem się jeszcze za bardzo na tej mapce. Ogólnie za, tylko tak yy, wit, wit. Zobaczyłem, co jest tutaj parę kroków i tutaj parę kroków. I myślę sobie, no dobra, niech będzie ta mapka. Bo, bo jest, bo jeszcze inną mapkę wygenerowałem wcześniej, która po prostu mi się nie podobała, bo spełniłem się na takiej górze i ona była strasznie wysoka i nie podobało mi się to. Więc żeby sobie ułatwić, to zrobiłem sobie taki, no, nową mapę po prostu, bo mi będzie wtedy łatwiej. Okej. Mhm, mhm, mhm. To nie musi być na razie wcale, a wcale ładne, ponieważ, e, kurde, to nie była glina, ale okej. Tutaj będzie crafting. Um, tutaj sobie zbóżmy. Jeszcze tylko jedno takie to jest. Okej, mogę tutaj przeskoczyć. Czy jest ok? Um, crafting table. Okej. Mhm. Okej, alright. No. Nie bij mojego kolegę. Wcir... Ała. No. I widzisz, było ze mną zaczynać? Nie. Nie. Slajmie. Spieprzaj. To moje pierwsze... Pierwszy mój house przetrwania. Więc nie chcę cię tutaj. No. Jaki uparty. No. Nara. No. No chodź tu. Nie? To nie. Dobra, na zakończenie. Mm, zanim zapadnie noc, to jeszcze się tutaj troszkę przej- przejdę z wami. Mm, I, po-, i będę myślał, co będzie w drugim odcinku. Okej, drzewka, drzewka, nic za ciekawego. Okej. Um, tutaj na pewno coś będzie. Mm, na razie mnie, na razie mnie tam nie korci, żeby iść. Um, co tu jeszcze będzie? Mhm. Tu sobie przejdziemy. O, tutaj jeszcze nie byłem. A nie, sorki, byłem z wami przed chwilą. Aha. O, jak słodko. Kolejne dzbanki. Tylko ja bym się chciał tam... Hmm. Nie wiem, czy to się da. Tak. Czy to, to by było chyba za piękne, jakby się dało. Hmm. Kurde. Nie. Nie, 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 nie. Już jest noc. Ja chcę iść do domku. Tylko teraz słyszę, co mi otwiera drzwi. Czyżby on umiał otwierać? Czy nie za bardzo? Umiesz? Chcesz wejść? Super, fajnie. Więc tak, no. Gnomie, wracaj tu. Brawo. O. Widzimy, że nasz kolega nie mieszka w tym. Nie mieszka w tramwaju i umie zamykać ze sobą drzwi, co jest bardzo przydatne. Eee, sęk w tym, że mnie zaraz zabiją. Jeżeli ja się tak dalej będę z nimi bawił. Ile ci jeszcze zostało? A, dobra. No szybko, muszę kończyć odcinek. Nara. Umieraj. Ty ciekawy świata, chodź do domku i nie ruszaj się. No, <laughs> zamykaj. Dobra. On niech se idzie, ja się z wami żegnam. Mi się zaczyna już podobać ta mapka. I w następnym odcinku troszeczkę was, troszeczkę siebie i was oprowadzę po niej. Bo teraz naprawdę nic nie... Nic tutaj nie kombinowałem, nic nie patrzyłem, czy jest ok, tylko po prostu patrzę tak, pierwszy rzut oka, ok, jest troszkę... Jest troszkę płaskiego terenu. Pierwsza, pierwsza gwiazdka, yeah, haha, dobra, już jest fajnie. Um, no i tak. Żegna się z wami Surglend, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No, co żeś zrobił? Za debil.
Mm. No i jak ich zabiję, to powiem nara. E, <laughs> O, właśnie, dzisiaj, dzisiaj kiedy to kręcę, jest sobota i, <laughs> i w lotto można wygrać trzydzieści pięć milionów. <laughs> Informacja. Informacja dnia. W lotto można wygrać trzydzieści pięć milionów. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.